Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Shadow, to jest kolejny glitch na moim kanale, gdzie pokazuję wam, jak dać bądź odebrać pojazd od znajomego. Glitch jest z zagranicy, tylko ja wam go tłumaczę na polski, więc bez przedłużania daj subika, łapkę w górę i zaczynamy. Potrzebujemy do tego MCO, które jest puste, warsztat w Arenie Wojny, RC Bandito, no i oczywiście znajomego, więc co? Dzwonimy sobie do Simona i bierzemy opcję wkręć na napad, żeby mieć akcję Simona. Podchodzimy sobie do tych trzech pojazdów w klubie LS. Podchodzimy do dokładnie środkowego, klikamy sobie tylko na jazdę są i wejdź w pojedynkę, otwieramy sobie akcję Simona, jedno kliknięcie. Tutaj macie mniej więcej strzałkę, kiedy to klikać te X, żeby po prostu dołączyć do akcji. Ja zawsze klikam mniej więcej w tym momencie. To sobie musicie na wyczucie. Jeśli ekran wam miga, wszystko wyszło, czekacie aż, że tak powiem, 50 sekund, opuszczacie po prostu akcję. Na pewno i tak, ważna część. Od razu otwieracie telefon, żeby dołączyć do Simeona i otwieracie mapę. I czekacie, aż was zrespi w pojeździe. To może potrwać, nie wiem, z 10-15 sekund. Już jestem, czyli klikamy sobie R1, żeby wejść w online. Bierzecie kup karty Shark. Jeśli wam się wczytają, to wam wszystko, że tak powiem, wyszło. A jeśli wam wyskoczy błąd, że usługi są chwilowo niedostępne, to musicie tego glitcha powtórzyć. Klikamy sobie kółko, żeby wrócić do tego menu i wciśniemy sobie L2, żeby wrócić, że tak powiem, do tyłu, żeby pojechać i trzymamy ciągle L2, ciągle dopóki nas nie zrespi. Teraz czekamy też z 50 sekund i po prostu opuszczamy akcję. Jeśli zrespi nas bez mapy, czyli glitch nam wypalił. Jeśli macie mapę, no to coś zrobiliście źle, za szybko, za wolno, ale mi wszystko wyszło, więc biegniemy sobie do gościa z tatuażami. On się znajduje od razu po lewo, klikamy sobie szybko prawy i wychodzimy. Mamy, że tak powiem, mapę, czyli wszystko działa i wychodzimy sobie z opuść klub samochodowy LS i wzywamy sobie pojazd z Areny Wojny, tylko że z Areny Wojny, z no tego, garażu w Arenie Wojny. A to jest mega ważne, więc mnie słuchajcie. My sobie kontakty, dzwonimy sobie do naszego mechanika i tu jest ważne, że musicie pamiętać, skąd go wezwać. W sensie logiczne, że z Areny Wojny, ponieważ musicie go stąd wezwać, ale musicie pamiętać, czy to jest B1, czy warsztat przy arenie, czy to jest B2.
You're through to your garage. You need me to bring you a ride?
Ja znam z B1, więc muszę to zapamiętać.
I'll get there as soon as I can.
Uprzedzam od razu pytania typu, dlaczego miałem spadochron, bo ponieważ mam torbę, która jest zgliczowana i ona, że tak powiem, dodaje po prostu stylu do tego outfitu i ona się po prostu czasami glitchuje. To jest ważne, może teraz nie zginąć, nie wsiadać do żadnego innego pojazdu i tak dalej. I przez tą drogę, gdzie po prostu będziemy jechać, powiem wam taką małą ciekawostkę, taki spoiler do następnego filmu, ponieważ w następnym tygodniu wrzucam wam nowiuśkie, świeżutkie kopiowanie, więc zostaw subika, żeby być po prostu na bieżąco, ponieważ lecimy do końca tego roku, już bić 1000 subów, a może ponad. Wierzę was, że po prostu się uda.
Więc kopiowanie będzie 100% solo, będzie łatwiutkie, więc no co, po prostu musicie wyczekać. A my sobie jedziemy do areny wojny. I pamiętajcie, jeśli macie jakiś problem z tym, to naprawdę musicie coś robić źle, w szczególności z tym kartą Shark, bo to jest akurat losowe, czy będziecie, czy nie. Planuję może zrobić live, gdzie po prostu może będę wam dawał te pojazdy, po prostu będę stać, wzywać pojazdy, a wy się będziecie glitchować i odbierać pojazdy. Myślę, że to w miarę fajny pomysł. I ważne, wjeżdżam do środkowej bramy, bierzemy sobie B1, ponieważ wezwaliśmy sobie ten pojazd z B1, więc klikamy sobie X i jak macie taki biały ekran, no to po prostu sobie klikacie trójkąt, żeby wyskoczyć z pojazdu. Spada wam w dół, powinno was zrespić na ulicy, mnie zrespił w samochodzie, ale to nieważne. I teraz wstrzymamy sobie menu interakcji, wchodzimy sobie w ekwipunek, bierzemy sobie w takie coś jak zdalnie sterowane pojazdy i bierzemy sobie RC Bandito. Jak jesteśmy w tym RC Bandito, prawie nie robimy nic innego niż wychodzimy. I tak, jeśli nam miga postać, czyli gdzieś tam wyszedł, teraz sobie możemy wezwać na spokojnie nasz pojazd i podlecieć do znajomego w, że tak powiem, bardzo specyficzne miejsce, ponieważ tam każdy musi wykonywać tego glitcha, ponieważ tam was będzie respić. Więc co, ja robię cięcie i widzimy się już przy, że tak powiem, ostatniej fazie. Ja już jestem, więc co teraz robimy? Odesłujemy, to się chyba tak mówi. Dobra, zwracamy pojazd do garażu, wlogowujemy się jako prezydent klubu bądź Security Serve i patrzymy się po prostu w tą ścianę, więc mój znajomy też tutaj podejdź jak możesz i patrzcie po prostu w tą ścianę. Patrzcie w tą ścianę i wzywamy sobie mobilne centrum operacyjne. Patrzymy się ciągle w tą ścianę, nie obracamy się. Sobie chwilę czekamy, aż nasza mobilka się pojawi. To może chwilę potrwać, w sensie nie wiem. Dobra, pojawiła się. I dlaczego patrzymy się w tą ścianę, żeby ona się wezwała dokładnie tutaj. I każdy musi podlecieć w to miejsce. Ja wam pokażę je na mapie, że ono jest mniej więcej w tym miejscu, ponieważ tutaj tego glitcha się wykonuje, ponieważ tutaj was będzie tepać. Więc co? Bez zbędnego gadania już tłumaczę, co dalej. Dzwonimy sobie do mechanika, żeby sobie wezwać pojazd teraz na straty. To może być z dowolnego garażu. Ja wzywam z bazy, więc wzywam sobie Elegy, ponieważ jak już to wiadomo, pojazd na straty.
You calling for some wheels? I'm Johnny on the spot. I'll hook you up. I'll bring it by.
I pamiętajcie, osoba, która wykonuje tego glitcha, ona będzie odbierać pojazd od znajomego. W sensie ja wykonuję tego glitcha i mój znajomy mi daje pojazd, więc dlatego to jest w 100% solo, bo znajomy tak naprawdę nic tutaj nie robi. Tak samo, jak chcecie, możecie trollować ludzi na sesji. Typu, że tak się glitchujecie na sesji publicznej, po prostu wsiadacie do jakiegoś pojazdu i to już jest wasz pojazd. Co jest też mega fajne do trollowania. Więc tak, mój znajomy wchodzi mi teraz do pojazdu, ja do niego nawet podjadę. I ważna część, jak wejdzie do mojego pojazdu, otwiera po prostu mapę. Czyli klika sobie pauzę Widzicie, już mam mapę odpaloną. Więc tak, my sobie podjeżdżamy do naszego MCO, klikamy prawy, żeby wejść. Naszego znajomego powinno wywalić. Wtedy my odjeżdżamy, nasz znajomy w tym momencie może wyjść z mapy, czyli po prostu z pauzy. I tak, się na chwilę obecną nie rusza. My podchodzimy do tego i sobie klikamy po prostu. O Boże święty, pomyliłem się. Zanim wejdziemy, przytrzymujemy sobie dolny, żeby wejść na Franklina i klikamy sobie kółko. I dopiero teraz podchodzimy do tego, bierzemy opcję wejdź sam, bo to jest mega ważne. W tym momencie mamy czarny ekran, czyli przytrzymujemy dolny i najeżdżamy na Franklina. Teraz sobie klikamy po prostu kółko, żeby wyjść i w tym momencie zrespił na gdzieś mega daleko, mega wysoko. Czekamy chwilę na zrespie jako niewidzialni i teraz co robimy? Podbiegamy do pojazdu naszego mega szybkie i to już jest nasz pojazd. I właśnie w tym momencie to jest nasz pojazd, mówię, glitch jest mega prosty, nawet wam to pokażę, że wyjdę. Nasz znajomy ten pojazd stracił, bo to nie jest kopiowanie pojazdu nasz znajomy, tylko dawanie. Nasz pojazd dalej, że tak powiem, mryga i teraz sobie możemy ten pojazd na spokojnie przez mobilkę wezwać. To jest nawet fajne do trollowania na publicznej sesji, że się tak zgliczujecie, na przykład ze znajomym i nie wiem, będziecie podpieprzać po prostu ludziom jakieś fajne samochody. To jest mega śmieszny glitch. Nasz pojazd zrespił tam w miarę daleko, ale przebiegniemy się, żeby wam to pokazać. I jak widzicie, pojazd od znajomego... A, zajebiście, tutaj jest ściana, która pokrzywa mi plany, ale to nieważne, obiegniemy sobie. Jeszcze raz mówię, mega prosty, dajcie sobie łapkę w górę i to jest aktualnie już nasz pojazd, więc możecie sobie trollować ludzi na publicznie, możecie sobie przekazywać pojazdy. Ja może zrobię live, gdzie po prostu będę wam te pojazdy przekazywać, a ja się z wami żegnam. Do następnego, siema. Halo, halo, jednak jeszcze to nie jest końcówka, jednak daję wam tutaj mega dużą aktualizację. Jednak trochę się pozmieniało, coś chyba Rockstar popsuło, to jest kopiowanie pojazdów od znajomych. Jak widzicie, mój znajomy nie stracił pojazdu, tylko, że tak powiem, dał mi je, więc macie kopiowanie pojazdów od znajomych, jeszcze możecie je, że tak powiem, podpieprzyć komuś. Okej, to jest mega fajne, trochę się pozmieniało, no ale dobra, on nie straci, więc totalny kozak, teraz się naprawdę z wami żegnam. Siema.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's.